Doktor Katarzyna Radkowska została obwiniona o to, że publicznie odnosi się krytycznie do preparatów e, nazwanymi szczepionkami przeciwko COVID dziewiętnaście oraz o to, że skutecznie leczy swoich pacjentów za pomocą amantadyny. E, postępowanie dyscyplinarne pani doktor Katarzyny Radkowskiej od samego początku przebiegło nieprawidłowo. E, mianowicie z rażącym naruszeniem artykułu szóstego Europejskiej Konwencji o ochronie praw człowieka i podstawowych wolności. Okręgowy Rzecznik Odpowiedzialności Zawodowej Lekarskiej, e, Bydgoskiej Izby Lekarskiej nie jest organem obiektywnym i bezstronnym. To samo dotyczy sędziów, przed którymi w piątek stanęła pani doktor Katarzyna Radkowska. Podczas toczącej się rozprawy przedłożyłam raport jednego z producentów szczepionek, firmy AstraZeneca, z którego wynika, że Rzecznik Odpowiedzialności Zawodowej, czyli organ, który de facto wniósł wniosek o ukaranie pani doktor Katarzyny Radkowskiej, otrzymał wynagrodzenie z tytułu świadczonych przez niego usług na rzecz producenta szczepionek. Sędziowie z kolei y, placówki medycznej, to znaczy sędziowie z kolei, przed którymi stanęła pani doktor, zatrudnieni są w instytucjach, y, placówkach medycznych, które również otrzymują pieniądze w postaci grantów lub dotacji od firm farmaceutycznych zajmujących się produkcją szczepionek. Szczepionek, przed którymi de facto pani doktor przestrzega swoich pacjentów. Z ubolewaniem należy stwierdzić, że lekarski sąd dyscyplinarny zdaje się być organem bardziej pilnującym, by lekarze działali i wypowiadali się zgodnie z doktryną polityczną, a nie medyczną oraz działali w interesie swoich sponsorów, czyli koncernów farmaceutycznych, co prowadzi do stwierdzenia, że sąd lekarski jest narzędziem w rękach wielkiego biznesu, proszę Państwa. Do prokuratury okręgowej w Bydgoszczy zostało złożone zawiadomienie o podejrzeniu popełnienia przestępstwa za to, że ci sędziowie oraz rzecznik odpowiedzialności zawodowej lekarzy, nadużywając swoich funkcji, bezpodstawnie oskarżają lekarza, co stanowi przejaw nękania, szykanowania oraz prześladowania w celu zmuszenia tego lekarza do zaprzestania wypowiadania się krytycznie o szkodliwości preparatów zwanych szczepionkami przeciwko COVID oraz zaprzestania leczenia swoich pacjentów tanią i skuteczną amantadyną. Dożyliśmy, proszę Państwa, czasów, w których lekarze, którzy ratują życie i zdrowie swoich pacjentów, są prześladowani przez własne izby lekarskie. Izby, które swoim zachowaniem kształtują kompromitującą postawę dla całego środowiska lekarskiego, powodując utratę zaufania publicznego do całej służby zdrowia. Dziękuję.
Pani doktor Katarzyna Radkowska.
Tak jak pani mecenas powiedziała wcześniej, stanęłam w miniony piątek przed Sądem Lekarskim w Okręgowej Izbie Lekarskiej w Bydgoszczy. Był to już drugi proces. Pierwszy odbył się w marcu dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, gdzie ówczesna rzecznik odpowiedzialności zawodowej Pani doktor Elżbieta Narolska-Wierczewska wnioskowała o odebranie mi prawa wykonywania zawodu natychmiast, zarzucając mi, że leczyłam pacjentów z COVID dziewiętnaście amantadyną, dodam, że bardzo skutecznie, oraz że śmiem cokolwiek negatywnego powiedzieć o tak zwanych szczepionkach przeciw COVID dziewiętnaście. Ponad pół roku, półtora roku później, gdy mamy olbrzymią dodatkową wiedzę wynikającą z badań naukowych, doniesień z całego świata, dokumentów samych koncernów farmaceutycznych, ponieważ wyrokami sądów, między innymi w Stanach Zjednoczonych, wyszły także dokumenty tajne. Sąd Federalny w Stanach Zjednoczonych dokładnie w styczniu dwa tysiące dwudziestego drugiego roku nakazał F D A, czyli Amerykańskiej Agencji Leków, oraz Pfizerowi wydrukowanie dokumentacji, którą byli zobowiązani złożyć do F D A o dopuszczenie warunkowe. Wyszło kilkaset tysięcy stron dokumentacji drukowanych przez cały poprzedni rok i wyszły tam rzeczy skandaliczne, między innymi tajne dokumenty Pfizera, z których wynika, że ta firma już miała w swoich dokumentach dokument, z którego wynika, że wiedzieli już w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku w lutym, że ich preparaty nazwane szczepionkami przeciw COVID dziewiętnaście mogą spowodować blisko tysiąc trzysta różnych poważnych chorób i objawów, które niestety z bólem serca my, lega-, my lekarze obecnie obserwujemy u naszych pacjentów. Są to przede wszystkim bardzo szybko postępujące nowotwory nazwane turborakami przez pat-, patomorfologów niemieckich. Są to powikłania zakrzepowo-zatorowe, udary, zawały bardzo masywne. Są to różne powikłania neurologiczne, psychiatryczne i wiele, wiele innych. Izby lekarskie zabraniają nam informować o tych zagrożeniach pacjentów, gdzie każdy z nas jako lekarz zobowiązany jest kodeksem etyki lekarskiej, a także ustawą o zawodzie lekarza do dzielenia się swoją wiedzą medyczną, zarówno z pacjentem, jak i publicznie na te tematy. W sytuacji, gdy mamy skuteczne leki przeciwwirusowe, których bezpieczeństwo jest sprawdzone od dziesięcioleci, w Polsce najbardziej znana jest amantadyna, na świecie jest to jeszcze iwermektyna, hydroksychlorochina i wiele, wiele innych. Zabrania nam się stosować te leki u naszych pacjentów, które ratują bardzo skutecznie zdrowie i życie. Natomiast nakazuje się lekarzom stosowanie niesprawdzonych i, jak się okazuje, niebezpiecznych dla życia i zdrowia pacjentów preparatów eksperymentalnych. Zresztą nie chodzi tu, tu tylko o tak zwane szczepionki przeciw COVID dziewiętnaście, ale też eksperymentalne leki. W Polsce lekiem polecanym do stosowania w szpitalach i stosowanym w szpitalach jest eksperymentalny Remdesivir, który z wielu krajów jest wycofany, ponieważ między innymi z Francji, ponieważ jak się okazało uszkadza nerki, wątrobę i serce. No i tutaj niestety mnie samą zaskoczyły te informacje o tym, jak wygląda sytuacja, jeżeli chodzi o dotowanie przez koncerny farmaceutyczne, a właściwie trzeba by to nazwać korupcją, szpitali, towarzystw naukowych, medycznych w Polsce, do których należą także lekarze, którzy sądzą w sądach lekarskich. Takie procesy jak ja ma około stu pięćdziesięciu lekarzy w Polsce. Za podobne rzeczy, nawet za nie tylko lekarzy, ale także naukowców, w tym profesorów, za sam fakt podpisania listów do prezydenta i premiera, w których ostrzegali przed wprowadzeniem tych pseudoszczepionek już ponad półtora roku temu, ponieważ mogą spowodować zmiany genetyczne w naszym organizmie. To wszystko okazuje się w kolejnych badaniach, które wychodzą, niestety prawdą. Na przykład w ciągu ostatnich tygodni ze Szwajcarii i innych krajów naukowcy podają, że w tych fiolkach tychże szczepionek, o których mówię, są znajdowane obecnie miliardy fragmentów D N A pochodzących od bakterii, które są wykorzystywane do produkcji tych szczepionek i które wbudowują się do naszego genomu, powodując właśnie między innymi te powikłania, które wymieniłam, ale także uszkodzenia genetyczne w naszym organizmie. I o tym zabrania nam się mówić. Jeżeli chodzi konkretnie o te powiązania z Big Pharmą, to może tutaj przytoczę przykłady, bo na tym procesie była mowa o pani rzecznik, która jest na liście płac AstraZeneca, jak się okazało. Pani rzecznik Zofia Parszyk, czyli obecna rzecznik odpowiedzialności zawodowej, która oskarża mnie w sądzie lekarskim. Natomiast lekarze ze składu sędziowskiego, na przykład pan doktor Waldemar Cyrankiewicz, pracuje w szpitalu uniwersyteckim imienia Jurasza w Bydgoszczy, który podlega pod Uniwersytet Mikołaja Kopernika w Toruniu. I ten szpital, proszę Państwa, i Uniwersytet Mikołaja Kopernika w latach dwa tysiące dwudziestym dwa tysiące dwudziestym drugim, czyli w czasie, gdy są, prawda, podawane preparaty genetyczne zwane szczepionkami przeciw COVID dziewiętnaście, ten uniwersytet, pod który podlega tenże szpital, otrzymał sto trzydzieści siedem tysięcy złotych za umowy sponsoringu świadczonych usług dla firmy Pfizer. Natomiast pan doktor Waldemar Chrobot, który również wchodził w skład składu orzekającego, w roku dwa tysiące dziewiątym uczestniczył w badaniu klinicznym szczepionek, które prowadziły wtedy cztery albo pięć szpitali w Polsce, w tym szpital w Tucholi oraz jeszcze Filipiny, czyli ośrodki w Polsce i w Filipinach, i na Filipinach. I proszę Państwa, w tym badaniu klinicznym w dwa tysiące dziewiątym roku niemowlętom w wieku dwa miesiące, cztery miesiące i sześć miesięcy była podawana, była badana eksperymentalna szczepionka przeciw pneumokokom i Haemophilus influenzae. Haemophilus influenzae to jest bakteria i jednocześnie podawano tym dzieciaczkom szczepionkę D T P R, czyli na błonicę, tężec i krztusiec, na wirusowe zapalenie wątroby oraz na polio, czyli zobaczcie Państwo, ile szczepionek naraz podawano niemowlętom. Z tego wynika, że pan doktor Chrobot, będąc zaangażowany w badania kliniczne szczepionek, nie jest obiektywny do orzekania i oceniania lekarzy, którzy wypowiadają się krytycznie na temat obecnych eksperymentalnych szczepionek. Poza tym polskie towarzystwa medyczne otrzymują duże granty od, od koncernów farmaceutycznych. Do tychże towarzystw medycznych należą lekarze określonych specjalności. W składzie sądu orzekającego jest dwóch pediatrów.
I Polskie Towarzystwo Pediatryczne w latach znowu dwa tysiące dwudziestym dwa tysiące dwudziestym pierwszym od samej firmy Pfizer otrzymało trzysta sześćdziesiąt tysięcy złotych. Z kolei Towarzystwo Internistów Polskich, do którego należy rzecznik odpowiedzialności zawodowej pani Zofia Parszyk, która mnie oskarżała, otrzymało znowu w latach dwa tysiące dwudziestym dwa tysiące dwudziestym drugim sto sześćdziesiąt pięć tysięcy złotych. Więc o jakiej bezstronności sędziów w sądach lekarskich my tutaj w ogóle mówimy?